Dzień dobry, Jakub Zadrożny, Biznes Nieoczywisty. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi są pan Bartosz Ulczycki, prawnik z kancelarii DGTL Kibil Piecuch i Wspólnicy oraz Paweł Mlicki z firmy doradczej Déhora. A tematem dzisiejszej rozmowy będą mediacje. Panowie, to czym są mediacje? Po co są mediacje? Za ile są mediacje? I ile można na tym zarobić?
Jeśli mogę zacząć jako praktykujący i wierzący mediator, wierzący i praktykujący mediację. Mediacja jest określana jako alternatywny sposób rozwiązywania sporu. Celowo unikamy słowa konflikt. Czasem spór wyeskalował do czegoś, co ludzie nazywają konfliktem. My staramy się nazywać to po prostu sporem. Chcemy, żeby alternatywą do mediacji był sąd, a nie na odwrót, tak jak w tej chwili, chociaż jeszcze pewnie potrzeba trochę czasu, żeby mediacja stała się tak popularna, że to ona dominuje jako metoda rozwiązywania sporu. Jest to właśnie metoda rozwiązywania sporu dobrowolna, prowadząca do porozumienia między stronami w sporze, kończąca się najczęściej spisaną ugodą pomiędzy stronami i odbywająca się ta mediacja z udziałem trzeciej osoby, mediatora, który musi być bezstronny, neutralny i oczywiście profesjonalny.
No dobrze, oczywiście nam wszystkim wydaje się, że mediacje to pomiędzy mężem a żoną, pracodawcą, pracownikiem, ewentualnie między firmami. Jakie jeszcze są możliwości formy prowadzenia mediacji?
Tutaj padło pytanie, czy na mediacjach można zarobić. To jest ciekawe pytanie, ponieważ, tak jak tutaj panowie zauważyliście, te mediacje mogą być prowadzone szeroko. Mogą to być mediacje na przykład gospodarcze między przedsiębiorcami, którzy mają problem, jak rozwiązać konkretny spór, który powstał pomiędzy nimi. W takiej sytuacji zamiast najpierw kierować się do sądu i pisać pozwy, które nierzadko mają bardzo dużo stron, i później te postępowania sądowe potrafią trwać 5, 6, 10, 15, 20 lat. W przypadku mediacji, mediacja zamyka się zazwyczaj w przeciągu 6-8 tygodni. Koszt takiej mediacji jest również dużo niższy aniżeli postępowania sądowe, ponieważ z jednej strony mogłoby się wydawać, że jednak jako nowość jest to coś dużo droższego, ale w przypadku wniesienia pozwu do sądu musimy opłacić profesjonalnego pełnomocnika, musimy zapłacić wpis sądowy, a w przypadku mediacji te koszty można się obyć przede wszystkim bez pełnomocnika, ale tutaj on jest rekomendowany z tego powodu, żeby mógł doprowadzić, trzymać tą mediację w jakichś ramach, oczywiście prawnych, ponieważ mediatorzy zazwyczaj nie są prawnikami.
No dobrze, to ja tu wejdę Ci w słowo, ale taka sytuacja jest, powiedzmy sobie, co będę płacił fee prawnikowi, mediatorowi, tak? Jak mogę iść i wywalczyć sobie samemu? Czy jest to możliwe, czy raczej rzadko kiedy to się udaje?
Tak, można wywalczyć samemu, oczywiście jest to możliwe, ale zazwyczaj mediator pomaga stronom rozwiązać jakiś konflikt, spór tak naprawdę, który powstał, ponieważ mediator przedstawi stronom pole do dyskusji, gdzie bardzo często stronom jest ciężko usiąść do jednego stołu i porozmawiać na jakiś temat, który ich męczy. A w przypadku profesjonalnych pełnomocników tutaj te osoby mogą pomóc nadać temu kształt prawny, to znaczy nadać konkretnej ugodzie takie znaczenie, jakie strony miały na myśli, przede wszystkim w kontekście ewentualnych dalszych roszczeń, żeby żadna ze stron nie poczuła się pokrzywdzona, że ta strona stosuje jakieś wybiegi, sztuczki, żeby tutaj to było w pełni zgodne.
Czyli rozumiem, jak w tym dowcipie, że kiedy jest kompromis, kiedy obie strony są niezadowolone, tak? <laughs>
W dowcipie tak jest, w rzeczywistości mediacyjnej jest dokładnie na odwrót. O ile spór sądowy na ogół czasem generuje jedną stronę zadowoloną, na ogół żadną, nigdy wszystkie, o tyle mediacja z definicji swojej, jeśli zakończona porozumieniem i ugodą, daje nam dwie strony, które są zadowolone. Znaczy uzyskały kompromis, który dla obu stron jest akceptowalny. Tu oprócz rzeczywiście znacząco krótszego czasu, zwłaszcza w polskiej rzeczywistości prawnej, i znacząco niższych kosztów, dochodzą jeszcze dwie ważne rzeczy. Ponieważ mediacja jest z definicji poufna, znaczy nic, co w pokoju mediacyjnym zostanie powiedziane, obiecane, pokazane, nie może wyjść poza ten pokój. Również w sytuacji, gdyby mediacja się zakończyła bez ugody i sprawa trafiła lub wróciła do sądu, również w sądzie to, co było w czasie mediacji, nie może być ujawnione. Więc ta poufność gwarantuje, że imidż stron jest chroniony. Na zwłaszcza spór dużych firm, znanych firm, rozprawy są otwarte prawie zawsze. Może wejść dziennikarz i opisać. Na mediację nie. Zestaw osób biorących udział jest ściśle określony. Są to strony ewentualnie z pełnomocnikami i mediator. No chyba że obie strony doproszą jeszcze kogoś. Taka możliwość istnieje. Ale poufność obowiązuje wszystkich, którzy w mediacji biorą udział. Więc dodatkowy walor mediacji to jest ochrona poufności. I ważne też jest, że ponieważ strony w procesie psychologicznym, warto podkreślić, mediacja jest nie tylko procesem prawnym, ale też psychologicznym, jest sztuką dojścia do porozumienia z udziałem właśnie, i tu jest ten wielki wkład mediatora psychologiczny, poprawy jakości komunikacji między stronami, to dojście do ugody oznacza, że obie strony akceptują rozwiązanie i wtedy wykonanie tego, co jest zapisane w ugodzie, tego rozwiązania, na przykład obowiązek płatności jednej firmy, drugiej firmie w terminie do takiej, takiej sumy, To wykonanie jest bardzo prawdopodobne. No, skoro sam podpisałem, wypracowałem tę ugodę, ją podpisałem, akceptując, że to jest dobre dla mnie rozwiązanie, to szansa, że to zrobię, jest dużo większa niż kiedy jest to rozwiązanie narzucone przez sąd, którego ja na przykład nie akceptuję, uważając, że jest niesprawiedliwe.
Tutaj wyłania się kilka kwestii. Pierwsza kwestia to jest, o której Paweł teraz powiedziałeś, kwestia psychologiczna, czyli tego, żeby w ogóle zasiąść do stołu rozmów, porozmawiać, dogadać się. Druga kwestia to jest kwestia prawna, czyli to, w jaki sposób potem zabezpieczamy swoje interesy. No i trzecia kwestia to jest finansowa. Okazuje się, że jednak kiedy usiądziemy do stołu, jest to dużo taniej i efektywniej dla nas. Jeszcze jak mógłbym się Ciebie zapytać, Bartku, w kwestii, jak to jest dzisiaj w polskim prawie uwarunkowane?
W polskim prawie tak naprawdę mamy jeden rozdział w postępowaniu cywilnym, który mówi o mediacji. Tak naprawdę najważniejsze tutaj nie jest prawo, jest najważniejsze postępowanie stron. Postępowanie mediacyjne możemy wszcząć zarówno na etapie przedsądowym, czyli zanim skierujemy sprawę do sądu, ale równie dobrze to postępowanie mediacyjne może się odbyć już w trakcie toczącego się sporu stron. Wtedy sąd kieruje strony do mediacji, strony mają określony czas w kodeksie postępowania cywilnego na dojście do porozumienia. Ten czas może być oczywiście przedłużany. Myślę jednak, że kwestia prawna w tej sprawie, jeżeli chodzi o przystąpienie do mediacji, nie jest kluczowa. Tutaj kluczowe jest przede wszystkim podejście stron. Tak jak Paweł mówi, to jest też proces psychologiczny, który doprowadza do tego, że strony zgadzają się ze sobą na jakieś rozwiązania.
Tak, to warto podkreślić, że ta dobrowolność jest niezwykle ważna. Czy obie strony mają prawo nie przystąpić do mediacji, kiedy taka propozycja jest złożona przez sąd, albo jedna ze stron proponuje drugiej po prośbie mediatora o wsparcie. Na początku, ale również w całym procesie mediacji. W dowolnym momencie każda ze stron ma prawo odstąpienia od mediacji.
Kwestie prawne jedynie mogą mieć największe znaczenie w przypadku zawarcia ugody. Proces mediacyjny może się właśnie skończyć ugodą, którą zawrą strony, w której zgodzą się na konkretne rozwiązanie, czy to zapłatę, przeprosiny, czy każda inna dozwolona prawem forma rozwiązania sporu. No i tutaj kluczowe będzie miało nadanie formy prawnej ugodzie pomiędzy stronami. Czy to będzie ugoda zawarta przed mediatorem, czy to będzie ugoda pozasądowa, nie zawarta przed mediatorem, czy to będzie ugoda sądowa, to tutaj będzie miało znaczenie, czy to pod kątem kosztów procesowych, czy to pod kątem późniejszej egzekucji, gdyby na przykład jednak psychologicznie ta druga strona nie chciała się.
Panowie, to jest takie jedno pytanie. Z waszego doświadczenia i perspektywy bierzecie udział w tego typu przedsięwzięciach, działaniach. Czy na etapie przedmediacyjnym, czy przedsądowym jest korzystniej zawrzeć taką ugodę?
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Zachęcamy do tego, żeby strony, które znalazły się w sporze, być może definiują go nawet jako konflikt, i nie potrafią samodzielnie tego sporu rozwiązać, żeby zamiast ścigać się w sądzie i walczyć w sądzie, właśnie jak Bartek powiedział, czasem latami, żeby wtedy na tym etapie od razu zaproponowały sobie nawzajem pracę mediacyjną z udziałem właśnie trzeciej osoby, bezstronnego, obiektywnego mediatora.
No właśnie, Bartku,
Bo zawsze pozostaje, dodam, zawsze pozostaje ta możliwość, że jeśli się nie uda porozumieć w drodze mediacji, jest dostępna droga sądowa i ona w żaden sposób, ta mediacja, nie upośledza pozycji żadnej ze stron w procesie.
w ewentualnym procesie sądowym.
Tak.
Bartku, czy konflikt może być czymś dobrym w takim razie?
Tak, na pewno konflikt, może bardziej spór jeszcze na etapie, zanim dojdziemy do konfliktu, mamy oczywiście spór, ponieważ żeby doszło do konfliktu, musi się rozpocząć od jakichś mniejszych lub większych problemów. No i tutaj bardzo często na etapie mediacyjnym możemy się spotkać z taką sytuacją, że strony ze sobą usiądą do stołu, przedstawią swoje zdanie na określoną sprawę i może się okazać, że w ogóle nie siedzimy ze stroną, która była przyczyną powstania sporu, przyczyną powstania konfliktu. Może się okazać, tutaj na pewno Paweł opowie o sprawie związanej z, gdzie dwie strony zasiadły ze sobą do rozmów i okazało się, że w ogóle nie one były stronami konfliktu.
Że strona trzecia tak naprawdę zawiniła.
Tak. Tak, ponieważ mediacja jest bardzo odformalizowanym procesem w stosunku do, w porównaniu do przewodu sądowego, czyli bardzo dużo wolno za zgodą obu stron, to właśnie pamiętam taką mediację, gdzie strony w bardzo ostrym sporze, w drodze spokojnego wyjaśniania sobie nawzajem, z taką dobrą, konstruktywną komunikacją z udziałem mediatora, wyjaśniły wiele rzeczy, to co w sądzie byłoby niemożliwe. I okazało się, że przyczyną czy sprawcą sporu, który powstał, jest w ogóle trzecia strona jakiejś interakcji handlowej między tymi spółkami. No, i w momencie, kiedy strony zrozumiały to, przestały czuć do siebie niechęć, złość, rozczarowanie, utratę zaufania i tak dalej. Mediacja bywa tak, pozwala na odbudowanie właśnie zaufania i nawet skłóceni partnerzy, na przykład 10 lat pracowali, potem się skłócili, był spór, była mediacja, porozumieli się i wracają do dobrej współpracy. W procesie sądowym myślę, że to jest, no, <laughs> prawie się nie zdarza.
Tak, byłoby to bardzo ciężkie. Przede wszystkim tutaj w mediacji mamy możliwość zasiądzenia do jednego stołu, czy to okrągłego, czy to kwadratowego, a w przypadku procesu sądowego najlepiej okrągłego, ale w przypadku procesu sądowego mamy sędziego, który siedzi na podwyższeniu, mamy strony, które siedzą bardzo daleko od siebie, nie mogą się swobodnie wypowiadać zazwyczaj, tylko jest to już bardziej sformalizowane.
Najlepiej okrągłego.
W przypadku mediacji każdy może działać oczywiście z poszanowaniem drugiej strony, tak jak uważa. Ale jeszcze wracając do tego, czy spór może być efektywny, czy może być czymś dobrym.
Na pewno tak, ponieważ w przypadku, gdy ścierają się dwie idee, może powstać jakiś ciekawy pomysł, na który strony początkowo nie widziały, którego nie widziały, a później to się pojawiło i może dojść do nawet rozwoju przedsiębiorstw w przypadku powstania jakiegoś sporu.
No właśnie, tutaj <clears throat> ostatnio mieliśmy bardzo ciekawy w Stanach Zjednoczonych spór, konflikt małżeński pomiędzy znanym aktorem i aktorką, który zakończył się już właśnie w sądzie, tak? Mieliśmy tutaj taką soft operę mydlaną, która gdzieś tam przerodziła się w głośną sprawę. Czy uważacie, bo mówimy tutaj oczywiście też o celebrytach, ale też mówię o dużych pieniądzach, czyli też o biznesie, bo jednak wizerunek tych państwa to też jest biznes, prawda?
No tutaj się to nie wyłącza, tak? Tutaj też był
Więc czy uważacie, że tak, tak,
No tak, ale właśnie wizerunek, tak? Tutaj wspomniane słowo. No co się dzieje z wizerunkiem, kiedy wszystkie prywatne sprawy są wywlekane na światło dzienne i
światło dzienne.
cały świat śledził ten proces.
upubliczniane, tak, miliony ludzi, którzy tym się ekscytują, tak? Podczas kiedy ta mediacja w tej samej sprawie, oczywiście, znaczy strony musiałyby się zgodzić, musiałyby chcieć wejść w mediację, ale gdyby weszły, prawdopodobnie rozwiązanie byłoby dużo szybsze, dużo tańsze, no i przede wszystkim chroniłoby prywatność obu podmiotów, ale też ich rodzin, dzieci i tak dalej, i tak dalej.
Moje pytanie jest właśnie, czy można było w tej sprawie wcześniej spróbować?
To jest ta mocna strona. Mediować można, to jest bardzo ważne, trzeba powiedzieć, że mediować można niemal wszystko. Jest tylko parę spraw, które ustawodawca wyłączył. Ustalenie pochodzenia dziecka, niektóre sprawy spadkowe, separację i rozwód. Tu jest potrzebne orzeczenie sądu, ale już warunki separacji i rozwodu można poddać mediacji. Natomiast całą resztę, myślę, że to jest 99,9 i jeszcze trochę więcej procent spraw, które się zdarzają w ogóle, trafiają do sądów, można mediować. Więc wszystkie sprawy gospodarcze co do zasady, czy prawie wszystkie też.
To jest ciekawe, co powiedziałeś, dlatego że dotknęliśmy dwóch kwestii. To też kwestii w biznesie, rzeczy materialnych i niematerialnych. Bo jak można wycenić tak reputację, wizerunek, kwestie, które są może daleko od fizycznych, tak, pieniędzy, bo wiadomo, jeżeli ktoś coś, jakaś sprawa, ktoś nie wywiązał się z jakichś transakcji handlowych, no to tutaj powiedzmy sobie jest sprawy mniej więcej w miarę czyste. Ale jak wycenić w takim razie reputację i w jaki sposób właśnie działać także w mediacjach, żeby uchronić ten wizerunek?
Tak. Nawet więcej można powiedzieć, że jeżeli w ogóle jest publicznie wiadomo, że jest spór między dwoma na przykład znanymi dużymi spółkami i on w pierwszej wersji trafia do sądu, no to wtedy ta reputacja może ulec rzeczywiście uszkodzeniu. Już nie mówiąc o tym, że na przykład prezesi, dyrektorzy są przez lata zaangażowani czasowo, emocjonalnie w spór sądowy. Kiedy to idzie drogą mediacji, no to po pierwsze, to co było wspomniane, chronimy imidż stron. Strony mają poczucie własności. One są, bo to nie mediator podsuwa rozwiązania, to strony wymyślają rozwiązania, bo one najlepiej wiedzą, jakie rozwiązania dla nich będzie dobre.
No i oczywiście właśnie czas, pieniądze, tak to wszystko, co tutaj gra rolę i pokazuje, że mediacja ma zdecydowaną przewagę i to ona powinna być standardem rozwiązywania. My zachęcamy do tego, żeby w każdej, od strony praktycznej, w każdej umowie, które spółki zawierają, był gdzieś pod koniec jeden artykuł czy paragraf, który mówi o tym, że wszelkie możliwe spory, które wynikną z realizacji danej umowy albo w związku z nią, będą najpierw poddane próbie rozwiązania w drodze mediacji. A dopiero kiedy się nie uda, no to wtedy sąd właściwy taki i taki do... Tak.
Tak, przedsiębiorcy bardzo często <clears throat> zawierają różne klauzule arbitrażowe, że spory ewentualnie powstałe będą rozwiązywane przez sąd arbitrażowy, a nie sąd powszechny, ale coraz więcej właśnie pojawia się klauzul, które mówią o tym, że spór ewentualnie powstały będzie właśnie rozwiązywany na drodze mediacji. Oczywiście bardzo często jest zapis, który mówi jedynie, że strony powinny skierować sprawę do mediacji, powinny polubownie to spróbować rozwiązać, ale ważne jest tutaj, tak jak powiedział Paweł, skierowanie takiej sprawy, zobowiązanie się do obligatoryjnego mediowania, ponieważ to może rozwiązać nasz spór dużo, dużo szybciej aniżeli spór sądowy.
No dobrze, Bartku, <clears throat> dotknąłeś bardzo ważnej kwestii, ale ja chciałem się Cię zapytać o jedną rzecz, ponieważ dzisiaj też w prawodawstwie Unii Europejskiej odchodzimy od arbitrażów międzynarodowych, arbitrażów sporów pomiędzy państwem na przykład, a jakąś firmą. Ta głośna sprawa jest Achmei, która wywróciła troszeczkę do góry nogami generalnie arbitraż w Europie. Czy uważasz, że mediacja może zastąpić dzisiaj właśnie te poprzednie formy dochodzenia swoich praw pomiędzy państwem a jakąś instytucją lub firmą?
Tutaj już dotykamy trochę bardziej skomplikowanego tematu, czyli sporów, jakie mogą powstać między jednostką a państwem. Tutaj, jeżeli oczywiście jest to możliwe do rozwiązania w drodze mediacji, ale takie spory bardzo często muszą być rozwiązane na gruncie sądowym, czy to sądu europejskiego, czy to sądu arbitrażowego, ponieważ mamy do czynienia z jawną nierównością stron. Mamy państwo jako bardzo dużą machinę z nieskończonymi środkami, gdzie mogą spierać się ze sobą. No i mamy jednostkę, czy nawet firmę, no, która bardzo bogata, może jej nie starczyć środków do spierania się z państwem. Ale tutaj jest inna ważna kwestia, ponieważ, tak jak mówisz, niektórzy odchodzą od tych postępowań arbitrażowych i mamy tutaj do czynienia z Alternative Dispute Resolutions, ADR popularny, gdzie strony bardzo często rozwiązują swoje spory w sposób alternatywny, jak sama nazwa mówi, czyli na przykład poprzez mediację, która może zaoszczędzić nam dużo czasu.
Rozumiem, czyli mediacja tak. Firma pomiędzy firmą, pracownik pomiędzy firmą i co jeszcze?
Tak. Pracownicy między sobą.
Może być dwóch dyrektorów skłóconych o coś w sporze i prezes widzi, że no to jest destruktywne dla funkcjonowania całej spółki i sam, nie będąc w pełni neutralny i bezstronny, być może, albo nawet jeśli jest, to strony mogą tak go nie postrzegać, prosi mediatora o to, żeby pomógł spór rozwiązać. Tu jeszcze chcę dodać jedną ciekawą rzecz. Dość klasycznym przypadkiem jest taki. Mamy spółkę A i B. Spółka A pozywa spółkę B o coś. Jako odwet spółka B pozywa o coś innego spółkę A. Sprawy są dwie różne sprawy, dwie różne sygnatury. Czasem nawet toczą się w dwóch różnych sądach. Jeżeli sprawa trafia do mediatora, sprawa pierwsza, to w ramach mediacji, jeżeli mediator się dowiaduje, że jest jeszcze druga sprawa, gdzie spółka B pozwała spółkę A, a mediują sprawę, gdzie spółka A pozwała spółkę B, można spór drugi wziąć do mediacji. To powiększa zakres tego, co jest do podzielenia, tak żeby strony się mogły łatwiej ugodzić. Jak mamy tę szklankę do podzielenia, ty ją chcesz, ja ją chcę, trudno. Jeżeli dorzucimy okulary, to może już ty weźmiesz okulary, ja wezmę szklankę i się porozumiemy. Więc mediacja pozwala dwa spory prowadzić naraz i znaleźć dla nich wspólne, ugodowe rozwiązanie. I sądy później otrzymują tę ugodę do zatwierdzenia. To jest ważne, że ugoda przed mediatorem zawarta może i powinna trafić do sędziego, który ją zatwierdza. Jeżeli sędzia zatwierdzi taką ugodę, ona ma moc prawną ugody zawartej przed sędzią i ma klauzulę wykonalności. To znaczy jej moc prawna jest taka sama jak prawomocny wyrok sądowy. Czyli jeżeli któraś ze stron nie wykona tego, co jest zapisane w ugodzie, nie trzeba wracać do sądu i pozywać kogoś o niewykonanie. Wystarczy pójść do komornika, jeśli chodzi na przykład o płatność, żeby ściągać tę należność.
Czyli mamy taniej, szybciej i skuteczniej.
Siła prawna mediacji. I skuteczniej.
Trzy rzeczy. A jeszcze jest takie określenie jak spór zbiorowy. Jak moglibyście określić, bo nie rozmawialiśmy o jednej sytuacji. Mam jeszcze związki zawodowe i inne stowarzyszenia oraz organizacje, które mogą też wejść w spór z pracodawcą, z inną firmą.
Tak, jak najbardziej mogą podlegać.
Jak to wygląda dzisiaj?
Jak najbardziej. Co prawda w ostatnim czasie tych sporów zbiorowych było bardzo mało, ale to na skutek bardzo niskiej partycypacji związkowej. Mamy coraz mniej związków zawodowych, mamy coraz mniej osób uczestniczących w tych związkach zawodowych, co do przyczyn tutaj nie będę się zagłębiał, więc ten spór zbiorowy bardzo często nie może powstać, ponieważ on może powstać wyłącznie między związkiem zawodowym, organizacją związkową a pracodawcą. Ale tak, na pewno jeżeli strony stosunku pracy, tutaj związek zawodowy i pracodawca chcą się porozumieć, to mediacja jest bardzo dobrym miejscem. I tutaj <laughs> mogę wtrącić o takiej ciekawej sytuacji, z jaką się spotkałem.
Rozmawiamy, że mediacja może być toczona przy jednym stole, przy stole okrągłym czy to kwadratowym, ale mediacja może być prowadzona również, że tak powiem, na odległość. Tutaj jeden spór zbiorowy był prowadzony w taki sposób, że jedna ze stron siedziała na trzecim piętrze, druga na pierwszym i pełnomocnicy tylko chodzili pomiędzy piętrami i porozumiewali się między sobą. Co nie oznaczało, że to było gorsze, ponieważ strony finalnie doszły do porozumienia i spór zbiorowy został zażegnany. W tamtej sytuacji pracownicy uzyskali swoje roszczenia. Tutaj nie chodziło tylko i wyłącznie o podwyżki.
Tak,
Czyli mediacja symultaniczna.
znaczy, bywa tak, że strony rzeczywiście, znaczy, że nie ma fizycznej możliwości. W okresie pandemii mediowałem ileś spraw i rzeczywiście odbywało się to po prostu przez komputer. Ja siedziałem w jednym miejscu, jedna strona w jednym, druga strona w drugim i mediacja się odbywała. Wolę twarzą w twarz zdecydowanie, ale tak też można mediować. Bywa też tak, że strony nie bardzo mogą się znieść. To zwłaszcza mniej, rzadziej w sporach gospodarczych, częściej w sporach rodzinnych na przykład. Mąż z żoną. Już właśnie tu bardziej pewnie trzeba mówić o konflikcie, który latami narastał i na przykład oni nie są w stanie siąść w jednym pokoju, nie witają się, nie patrzą sobie w oczy. Też można prowadzić mediację. Jedna strona siedzi w jednym pokoju, druga w drugim, a mediator, takie wahadło, chodzi od strony do strony, dokonuje ustaleń, przekazuje i też daje to szansę na porozumienie.
Panowie, kończąc naszą dyskusję, chciałem Was zapytać o przyszłość mediacji, mediacji gospodarczych w Polsce, na świecie. Czy widzicie, że jest coraz więcej tych form rozwiązywania konfliktów pomiędzy, czy sporów pomiędzy przedsiębiorcami?
Tak, na pewno aktualne obłożenie sądów, czy to powszechnych, czy to arbitrażowych, doprowadza do konkluzji, że lepiej przejść do mediacji, zanim się przejdzie do sporu sądowego, ponieważ dużo szybciej osiągniemy rozwiązanie, które będzie satysfakcjonujące dla obu stron.
Tak, mediacja przypłynęła do nas zza oceanu, ze Stanów Zjednoczonych, gdzie właśnie tragiczne obciążenie sądu zablokowało właściwie efektywność działania tej sfery i wtedy wrócono, bo mediacja nie jest niczym nowym. Znaczy setki czy nawet tysiące lat temu też mediowano, choć może nazywało się to inaczej, by inne były ramy prawne. Więc mediacja jest w Europie od kilkudziesięciu lat. W jednym kraju rośnie szybciej, w drugim wolniej. W Polsce liczba mediowanych spraw jest na poziomie poniżej 5%, czyli możliwości są olbrzymie i mamy nadzieję, że to będzie rosło. No, jesteśmy bardzo wierzący w to, że mediacja ma głęboki sens i warto w niemal wszystkich przypadkach, gdzie można z niej korzystać, warto przynajmniej poddać spór próbie rozwiązania ugodowego.
Absolutnie tak.
W takim razie na koniec taka jedna Uwaga, a właściwie apel do wszystkich. Warto rozmawiać. Rozmawiajmy ze sobą, mediujmy.
Mediujmy. Tak jest.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był Bartosz Ulczycki, prawnik z kancelarii DGTL Kibil Piecuch i Wspólnicy oraz dr Paweł Mlicki z firmy doradczej Déhora.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.